Hmm, fajnie byłoby coś w dzisiaj pograć. Tylko pytanie w co? Czekajcie. Coś słyszę. Słyszę coś. Znajomy, znajomy dźwięk. Co jest? Co jest? Myślę, że po tym jakże urokliwym wstępie domyślacie się, w co dzisiaj gramy, przynajmniej ci, co znają tą grę, czyli Age of War. Jest to gra przeglądarkowa zrobiona w bardzo prosty sposób, bardzo prosty schemat, ale jakże świetna, przynajmniej w dzieciństwie pamiętam, że grałem w to naprawdę często i też co jakiś czas sobie wracam do tej gierki, na przykład teraz, no bo naprawdę, mówię, jest wykonanie bardzo proste, a gra sprawia wiele przyjemności, zupełnie inaczej jak E A Sports F C. Także lecimy, play again, bo już sobie tutaj testowałem, jak to mniej więcej wygląda. Mm, co prawda przegrałem, ale to mniejsza z tym. Gramy na poziomie, e, na którym poziomie? Zagramy sobie na poziomie hard, czyli tutaj takim pośrodku. No i dobra, teraz wytłumaczę pokrótce, o co w ogóle tu chodzi. Widzicie, po lewej stronie mamy wieżyczkę, to jest moja wieżyczka, której muszę bronić, ona ma na tym poziomie pięćset expa. I celem tej gry no właśnie jest zburzenie wieżyczki rywala. Mam do dyspozycji tutaj jednostki, te same co ma rywal, mam do dyspozycji wieżyczki, może nawet sobie zbuduję jedną wieżyczkę, a nie, nie mogę jeszcze, bo mnie nie stać, więc wyślę po prostu takie jednostki. No i tak, chodzi o to, żeby zbierać expa. E, expa potrzebujemy, żeby tutaj ulepszyć, jakby wyewoluować do lepszego poziomu. Teraz jesteśmy na poziomie prehistorii, potem mogę iść do średniowiecza, że tak powiem. E, I tak dalej, i tak dalej, aż dojdziemy do nowoczesności. E, specjalną broń, to wam od razu zaprezentuję. Na każdym poziomie jest inna, unikatowa, specjalna broń. Teraz mamy e, takie kule ognia, one zadają naprawdę dużo obrażeń i niszczą jednostki rywala i to tak dosyć porządnie. Jeśli dozbieram cztery tysiące expa, to mogę wejść dalej. A tutaj nie zauważyłem, <laughs> pominąłem tego jednego, dobra, ale już powinniśmy sobie z nim poradzić. Ja zawsze mam taką taktykę, że najpierw minimalizm, tylko i wyłącznie defensywa i na ostatnim, tym najbardziej, e, że tak powiem, wyewoluowanym poziomie, e, no to wtedy re-, lecę z ofensywą i atakuję wszystkim, co, e, czym mogę. Widzicie, że rywal wysłał Dinusie, one są dobre, ale ja zaraz wyślę na nie, e, kulę ognia i sobie z tym poradzę. Zobaczcie, ile rywal tego ma i mu się to po prostu nie opłaca, bo teraz robię w ten sposób i zaraz straci tak naprawdę wszystko, co ma, a ja zarobię na tym naprawdę sporo, bo za-, zabicie Dinusia ile dostanę? Widzicie, sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt, mniej więcej tyle. Kupmy sobie tutaj jedną wieżyczkę. Te wieżyczki są O P, bo kupicie raz, a ona strzela tak naprawdę bez przerwy, dopóki jej nie usuniecie lub po prostu no, nie sprzedacie. Na razie mam tylko jeden slot na wieżyczkę, ale mogę je kupywać. E, brakuje mi czterysta teraz, tylko że problem jest taki, że mi tutaj Dinuś obija.
A ja użyję znowu, <laughs> znowu tej broni. Na razie mówię, defensywa, minimalizm, żeby potem na tym jak najwięcej zyskać. Zobaczcie, kupiłem za tysiąc jakby kolejny slot na wieżyczkę, ale na razie wieżyczki nie będę kupował, bo nie mam e, wcale e, coinsów, ale też nie o to chodzi, że po prostu poczekam, aż wejdę na kolejny poziom ewolucji i wtedy sobie kupię po prostu lepszą, e, lepszą tutaj wieżyczkę niż e, te, które dysponuję na ten moment. Już mogę ewoluować, trochę przespałem moment, ale spokojnie, nic się nie stało. Mam już cztery tysiące expa, zobaczcie, jeszcze bot rywala nie zdążył wyewoluować tak jak ja, ja mam teraz średniowiecze i teraz jak to w ogóle wygląda? W średniowieczu mamy inne jednostki, zobaczcie, mamy takich e, tutaj żołnierzy i taką konnicę. E, one są droższe do kupienia i też więcej się dostaje hajsu za zabicie takiej jednostki. O, rywal już też to ma. Tylko że one zadają większe H P niż e, te z poprzednich ewolucji, więc to jest akurat mega spoko. Będę mógł zaraz sobie kupić kolejną e, wieżyczkę do obstrzeliwania i robię to w tym momencie. No i teraz się dzieje czysta magia, mam nadzieję przynajmniej. Dobra, użyję też strzałek, żeby tutaj... No bo ci się zbytnio zbliżyli do mojej e, wieżyczki. Oj, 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 a dobra, jednak zginął. Zobaczcie, to już jest mega O P, bo oni nie mogą nawet do tej linii drzewa się zbliżyć zbytnio, bo te wieżyczki od razu ich zabijają. No dosłownie, zobaczcie. Gorzej będzie z konnicą, dlatego żeby się przeciwstawić konnicy, to wyślę dwie jednostki. No i to już na luzie powinni sobie poradzić. Jeszcze jedną w razie czego. A ja dokupię może kolejny slot. Nie, jeszcze nie mogę kolejnego slotu na wieżyczkę. Ja wysyłam za darmo strzałki i one przyniosą mi darmowy hajs. Dosłownie zabiły praktycznie wszystko, co tutaj chodziło. Ja mogę już ewoluować? Mogę, więc ja już jestem w... Powiedzmy to, że to jest renesans. I też mam inne jednostki i też mam dobre tutaj e, inne bronie. Ale najpierw dokupuję kolejny slocik na wieżyczkę, żeby móc sobie postawić. Zbieramy teraz to sześć tysięcy na tą wieżyczkę. Zobaczcie, taki jeden gostek, który jest no praktycznie już poza życiem, <laughs> że tak powiem. No już te H P ma praktycznie na minimalnym poziomie, sobie radzi z tymi z poprzedniej ewolucji, także warto szybko ewoluować, żeby sobie tutaj właśnie podejść jak najdalej. O, zobaczcie, wysłałem dosłownie trzy jednostki i jestem aż tutaj, jeszcze tutaj tak daleko jeszcze nie byłem. Na tym levelu specjalną bronią jest takie coś, że moje jednostki się dość szybko leczą, tylko że to trwa, nie wiem, z pięć sekund, więc moim zdaniem dość średnio to jest. Na pewno gorsze niż na przykład strzałki z poprzedniego. Niemniej e, warto sobie też to używać co jakiś czas. Rywal wysłał takiego specjalnego tutaj ze strzelbą. On jest dobry, ale zaraz zobaczycie, co się stanie, jak go pokonam. W tym momencie to się dzieje.
tysiąc trzysta zarobiłem za zabicie jednej jednostki, także to jest sporo na tym etapie. Zaraz będę mógł kolejną broń sobie zakupić, tylko muszę odeprzeć ten atak, bo robi się nie za ciekawie. Na razie dam im ten boost do, e, do leczenia. Dobra, ta lawina odparta i teraz pyk. Ja mogę się wychillować, mogę się oprzeć. A, bo teraz moje wieżyczki, na które ciężko zapracowałem, robią wszystko, całą robotę praktycznie. No zobaczcie, nawet nie mogą się zbliżyć do linii tego drzewka. <laughs> Nawet do choinki ledwo mogą podejść. To jest mega O P. Zobaczymy, jak sobie poradzą z tym gościem. Wyślę jedną jednostkę w razie czego. Oj, źle kliknąłem, to może mnie kosztować utratę H P mojej wieżyczki. Nie, zdążyłem, całe szczęście. Dobra, wyślę jeszcze z trzy. Ale to jest mega dobre. Te, te wieżyczki to jest klucz do sukcesu. To jest właśnie ten minimalizm, o którym mówiłem, żeby zarabiać na wieżyczki yy, i one po, potem tak to się zarabiają na, na siebie same. Jeszcze momencik i będę mógł wyewoluować do kolejnego poziomu. Dzieje się to w tym momencie. To jest już taki okres dwudziestego wieku, bym powiedział. Na przeczyszczenie, że tak powiem, pola walki wyślę wam i przy okazji pokażę, jak to działa. Teraz wysyłam taki samolocik, on zrzuca bomby. Też to jest całkiem solidne. Bo trafia praktycznie we wszystkich, jak widzicie. No tego co prawda nie obił do końca, ale to nie szkodzi. E, ja dokupię kolejny slocik, teraz mam już cztery sloty na wieżyczki, to jest naprawdę sporo. Idzie to aż za łatwo, bym powiedział, więc wyślę kolejny samolocik. Dosłownie przez minutę nie wysyłałem żadnych jednostek, bo moje wieżyczki same dawały radę. Ale teraz tak dla stuprocentowej pewności kupię najlepszą wieżyczkę i teraz zobaczcie, dosłownie nie muszę nic robić, tylko czekam na odpowiedni moment, żeby zaatakować. Zobaczcie, to jest czysta farma do nabijania expa i pieniędzy, te wieżyczki. Tutaj widzę, że nasz bocik postanowił wysłać najdroższe jednostki, które jednymi bombami po prostu się pozbędę. Pach, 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 wszystko się dzieje tak jak należy. Pach, pach i ja zarabiam na tym, a bocik nic z tego nie ma. I o to właśnie chodzi. Fajnie by było kupić kolejną wieżyczkę, także ja sobie sprzedam tą najgorszą i kupię tą najlepszą. O, w ten sposób teraz już w ogóle totalne Eldorado powinno być, elegancko, wszystko tak jak należy. Zaraz będę mógł wejść na maksymalny poziom ewolucji i tam zaczną się dziać cuda. Mamy to i teraz mam turbo przewagę nad rywalem, ponieważ on ma jedną wieżyczkę, to po pierwsze, i ciągle poprzedni level. I widzicie, że te wieżyczki na spokojnie sobie dają radę, a ja tutaj mam tajną broń, bo tutaj zobaczcie, mamy aż cztery, cztery jakby różne tutaj rodzaje żołnierzy, nie trzy jak wcześniej.
I ten ostatni, ten ostatni jest naprawdę O P, więc on kosztuje sto tysięcy. Ja zaraz będę miał sto tysięcy i zaraz zacznie się prawdziwa zabawa. Nadszedł ten moment, żeby zaatakować. Pach, pach, pach i zaraz wyślę tutaj taką satelita, która jakby zmiecie z planszy wszystkie jednostki rywala. Zrobię to po to, żeby oczyścić drogę właśnie do jego wieżyczki, ale to już jest jego koniec, że tak powiem. Wystarczy, że robię to w ten sposób. To idzie nasz super ultramocny zawodnik, że tak powiem. Nasza perełka, na którą tutaj czekaliśmy. I teraz robię przeczyszczenie. Nie, poczekam, aż jeszcze ktoś się zrespi, bo widzicie, że nikt się nie respi na razie. Jest czołg, ale nasz, nasz super tutaj zawodnik też powinien sobie poradzić. Dobra, wyślijmy to, żeby nam przeczyściło pole i ja wyślę też tutaj jakieś jednostki do pomocy. I teraz patrzcie, jak będzie X spadał. Pach, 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 pach i pach. Zwycięstwo udało się. Było, było ok, myślę. W miarę to solidnie wykonałem. Pamiętajcie, najpierw defensywa, potem full ofensywa i w taki sposób właśnie zazwyczaj gram w tą gierkę. Myślę, że fajny taki odcineczek, że wam się podobał. Piszcie w komentarzu, jaką kolejną gierkę byście chcieli zobaczyć z takich gier właśnie z dzieciństwa bardziej. Ja zawsze będę wracał z miłą chęcią do Age of War, bo to jest gra naprawdę majstersztyk, tak o. Piękna, także dzięki za oglądanie, łapeczka w górę i do usłyszenia w następnym filmie. Siemano, cześć!